Witam na kolejnym filmie na moim kanale. No i tutaj jest też survival, druga część. Właśnie. No i no. Gdzie ja tutaj miałam ten piecyk? A nie, tutaj już. To okej, może zejdę z tej górki, bo tutaj w ogóle nie ma zwierząt. Oj. O kurczę. Skąd tu szkielet? Chyba z tej nocy. Ja cię kręcę. Czemu to mi się nie regeneruje życie? O, już się regeneruje. Kurczę, w tych drzewach jest niebezpiecznie. Tutaj szkielety łażą. O, strzały mam wbite. Wszędzie. Kurczak. Jak on się na mnie spojrzy, to już mam przechlapane, bo wtedy moje serce zmięknie i dam mu spokój. Tak jak tam mówiłam na poprzednim filmie. O! Jajko. Mam jajko. Oj. Gdzie mam to jajko? Wrócę. O, jest kura! A to jest bardzo rzadkie, żeby kura się wykluła. Ciekawe, czy z tego jajka, bo tutaj jest kolejne, się też wykluje kura. Kurczę, nie wykluła się. Wybacz, kura. Jak się na mnie spojrzy, to mam przechlapane. Tutaj było chyba najwięcej zwierząt, więc... A, jest tutaj... Ej, ta owca tutaj dalej mieszka. I ta krowa... <laughs> One tutaj razem mieszkają. Co jest? Muszę sobie tutaj właśnie zbudować jakiś domek. Krowa, przesuń się, bo ja chcę tutaj sobie domek zbudować. Taki w kamieniu. Bo czemu nie? Idź stąd, krowo.
Zapomniałam o czymś. Czemu ja tak w ogóle przed chwilą tak nic nie mówiłam? Tutaj zrobię tak i siostąd krowa. I zrobię drzwi. A tak, jak się robiło drzwi? Chyba tak. O. Czemu mam aż 3 drzwi? Ja nie chcę aż 3. No to dobra, no to zrobię to tak. Okej. Ile tak w ogóle już trwa ten filmik? Jak na razie zrobię sobie to tutaj o tak. Ale poważnie, ile tutaj trwa ten filmik, bo ja nawet nie wiem. No ale dobra. Oj. A potem żelazo przypalę. Co jest? Czemu to się schowało? Hej, ty! Czemu się schowałeś? Nie wiem, czemu to się schowało. No ale dobra. Pościnam może jakieś drzewa. Czemu on się ciągle chowa, to coś? Nie wiem, że... A, gdy ja biegam, to to się mnie boi. I teraz znowu pobiegnę? Tak, to się boi, gdy ja biegam. No to też pobiegnę. No, to się mnie boi. Wow.
Dobra, teraz żelazo też przetapiamy. Co ja tutaj mogę upiec? Chyba nic. Tutaj, jak na razie, oj, chwilowo będę mieszkała, a potem zmienię miejsce zamieszkania. Nie wiem, gdzie ja bym mogła pójść. Może tam gdzieś? No, chyba tam bym gdzieś poszła. Tam. Nie, bo tam w ogóle drzew nie będzie, to tam. Ale co ja mam tak właściwie innego porobić niż... No to nie, no to sobie popodróżuję. Drzwi mi nie są w ogóle potrzebne? No dobra, wezmę te drzwi w sumie. Oj, no tak. A, tutaj jest ocean. Dobra, to pójdę tam. Okej. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze kolejną część, czy nie. I błagam, zasubskrybujcie, bo ja mam 0 subskrypcji. I pod każdym filmem, jeżeli to było mało, 0 łapek w górę. Jest przez to dosyć smutno. Bo ja staram się robić jak najlepsze filmy, a nikt ich nie ogląda właśnie. I przez to jest dosyć smutno. No ale dobra. Oj, czekajcie, jak to przestawić? O.
Staram się robić jak najlepsze filmy, ale i mam nadzieję, że ktoś będzie to oglądał. Jak na razie nikt nie ogląda moich filmów. Oj, kilofem ją walnęłam. Wybacz, owieczko. Jak któraś się na mnie spojrzy, to mam przechlapane, tak jak mówiłam. Wtedy już nie będę chciała zabijać tego zwierzątka. O, żółwie. Ach, tam też jest ocean, no to muszę iść tam. Jak się robi tak w ogóle wędkę? Nie wiem, nie wiem. Już myślałam, że to jest jakaś kopalnia. Ale niestety nie. A ja nawet żadnego węgla nie mam, dobra. Nie, co to jest właściwie? Dobra, nieważne. Co tam jest? Coś tam jest. A to chyba portal do Nethera, ale i tak jest pod wodą. I nie mam krzesiwa i w ogóle nic nie mam. Zapomniałam, że tak w ogóle żwir mi się też przyda, żeby właśnie odpalić to. Tylko nie ma nigdzie żwiru. O, tutaj jest żwir. Ale ja nie mam łopaty, to nie. Zapomniałam o tym. Dobra, to sobie zrobię łopatę. Okej. Jest. Dobra. Znowu kopiemy żwir. Nie wiem, ile mi się go przyda, tak jak i nie wiem za bardzo tak naprawdę, jak zrobić krzesiwo. No ale dobra. Trudno. A nie, to trzeba chyba, jak ja mam ten żwir, to chyba muszę go tak hop. O, za pierwszym? Nie wiem, ile tego powinno mieć. Ale dobra.
Jak się robi to? Ej, ale poważnie. Nie. Jak się robi krzesiwo? A, tak. Czekajcie, jak gdybym po prostu tak. Szkoda mi jest tego żelaza. Nie wiem, dobra. Potem zrobię. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek przejdę tutaj tego Minecrafta. I czy kiedykolwiek wrócę do Netheru, więc jeszcze krzesiwa nie będę robić, bo po co? Nie, gdzie ja miałam iść? Tam miałam iść. A tutaj to nie jest kopalnia. Miałam wrażenie, że widziałam tutaj żelaznego golema. Ale mi się wydawało. Jak widać. Zapomniałam o tym, że ja mam tutaj pasek układu. Dobra, skóra z krówek też mi się będzie mogła przydać. Jakaś krowa tutaj jest? Halo? Halo, halo? Centralo? Chyba nie ma żadnej krówki. Kopalnia. Ja się zawsze bałam chodzić do kopalni. O kurczę. Do kopalni? Czy do kopalni się mówi? Nie wiem. Ale ja mam wrażenie, że ja zaraz zginę przez jakiegoś potwora. Ja nie mam nawet węgla. Coś tutaj tak w ogóle widziałam. O, no właśnie, tutaj jest ruda, znaczy po prostu żelazo. Jest go tutaj więcej? Ja nic nie widzę w tej ciemności. Zombiak. Tam jest zombie. No nie. A dobra. Ja się boję chodzić po kopalniach. I tyle. O! Węgiel. Jest węgiel. Nic nie widzę, ale kopię i tak węgiel. Ach, słyszę zombiaki.
Słyszę zombiaki. Ja się nawet zwykłego zombie boję. Sobie wyobraźcie. Jest tak, ja jestem aż takim nubem, żeby się bać zombiaka. Dobra, no z wełny to zrobię. Wełna mi się w ogóle tutaj już nie przyda, bo mamy już łóżko i wszystko. Muszę pamiętać, żeby jak pójdę do jakiejś kopalni i będę blisko śmierci, to najlepiej, żeby szybko postawić łóżko i na nie kliknąć, żeby gdy umrę, to żeby się tam pojawiła właśnie, tam gdzie umarłam. Muszę o tym pamiętać. Bo już kiedyś umarłam, no i dzięki temu, że właśnie tak zrobiłam, to potem pozbierałam się i no. Ja cię kręcę, tutaj są endermany. Nie chcę ich zabijać. Oj, enderman na mnie idzie. Nie mogę im patrzeć w oczy. Ach. Niby enderperły są mi potrzebne do zrobienia tych oczu kresu, ale mnie to nie obchodzi, ja się po prostu boję endermanów, bo one są mocne i się teleportują. Wcześniej tak w ogóle nie mogłam znaleźć węgla, a teraz węgiel widzę wszędzie. O, jaka piękna ruda węgla. Dobra, no to może zrobię pochodnie. A gdzie mam crafting? Tutaj mam crafting. Ja mam tak mało tego, paska głodu. To ja muszę szybko coś tutaj upiec. Nie wiem. Bo ja mam dużo jedzonka. O kurczę. Enderman się tutaj teleportował. Proszę cię, Endermanie. Tutaj on jest. Nie ma go. Okej. Dobra, jak na razie będę żyła o tak. Trochę pod kamieniem, ale niech będzie.
No w sumie to racja, pod kamieniem. Okej. Mam już jedzonko. O, jedzonko mam. O, przetopię jeszcze żelazo może. Nie wiem, tutaj są dwa endermany, więc ja się tak trochę boję wychodzić w ogóle z tego miejsca. Ja żyję pod kamieniem w tej grze. Ale dosłownie żyję pod kamieniem w tej grze. Oczywiście w tej grze. Bo tak to nie żyję pod kamieniem. Okej. No i jeszcze to. O, tam jest ta dżungla. To tam będzie dużo tych melonów. Arbuzów, to mi się przyda bardzo. To ja tam będę musiała iść. Ja tam muszę pójść. What? Już się robi powoli noc. No tam jest krowa.